Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan iak, witam wszystkich, a dzisiaj sobie będziemy oczywiście pisać ciąg dalszy tekstu, bo wymyśliliśmy razem ze Scorpionem, nie wiem w ogóle, gdzie Skorpion poszedł, ale razem ze Scorpionem wymyśliliśmy sobie, że będziemy robić live'owanie z naszych tekstów i śpiewania, więc w dzisiejszym jakby live'ie dalej będziemy pisać tekstem, no ale ja oczywiście już bardzo dużo się namęczyłem, więc muszę iść na chwilę do Scorpiona, nawet z kamerą. Z kamerą pójdę, żeby wam pokazać, co on tam robi. I sobie może nawiniemy z nim.
Gościu święty, co ty robisz? Kurde! A! I rzucił smoka. Ja... Co za chłop w ogóle. Ja pierdzielę, za chwilę rzucę tę klawiaturę o stół.
Dobra, Skorpion, spokojnie, wiesz co?
Ja. Jesteś tu jeszcze?
Jestem.
Co? Siema.
Jestem tu. Co ty tak krzyczysz? Grasz w CS-a?
Ale co?
Chłopie.
A nie, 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 wyłączaj to, dobra, wyłączaj.
Chłopie! Nie ma czasu, chłopie! Chłopie, trzeba nawinąć tekst, trzeba pokazać ludziom, jak to śpiewamy i w ogóle, chodź szybko.
Co? Jaki tekst?
No, no tekst pisałem, no człowieku.
Czekaj, czekaj.
Dobra.
Czekaj, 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 czekaj.
Co?
Czekaj. Czy ty mi mówiłeś coś o porze na rap?
Tak, właśnie mówiłem.
Bo to jest czas na ten zacząć ten rap.
Trzeba zacząć rap, trzeba zacząć rap.
Haha.
Odpalam tekst i zobaczymy, co tam piszę.
Tak, tak. Zaczniemy dzisiaj rap. Tak, tak, tak.
I sobie śpiewam. Gramy sobie Fortnite ze Scorpionem dzisiaj. Robimy może wina za łyka wielkiego wina. Dzisiaj ze Scorpionem poznaliśmy grafików. <laughs> Może dostać. Nie mogę. Nie mogę z tego. Ze Scorpionem patrzę w dal, widzę wielkie fale, walę typa kilofem, fajnym kolorem, zaraz go zapalę, zaraz się podpalę.
Płynę w dal, widzę wielką falę, w oddali dostrzegam wielką pałę.
Dobra, nie wiem, co my odpieprz...
Oha, dostrzegam wielką pałę. Mhm. Laniak ma dziś wielką pałę.
<laughs>
Mhm.
Co my odpalamy? <laughs> Co ty laserami strzelasz? Jakiś Superman jesteś? Ty jesteś jakiś Superman strzelasz, czy co?
Nie, nie, kurwa!
<laughs>
Jeszcze raz, bo przekląłem. <laughs> Co ty zrobiłeś?
Nie, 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 zostawiam to jako wpadka.
Jeszcze raz.
Zostawiam to jako wpadka i koniec.
Nie, jeszcze raz, jeszcze raz, proszę.
Ale zostawiam to jako wpadka, zostawiam to jako wpadka.
Nie, zrobimy jeszcze raz to lepiej, tylko mnie nie zrzucaj. Proszę, bo teraz mieliśmy takie głupie to. Jeszcze raz, stary, proszę.
Ale to było dobre. No, ty tu zepsułeś. Dobra, muszę to wyłączyć.